Witam serdecznie, z tej strony Dante the Player. Postanowiłem, że zanim pójdziemy na bossa, wrócimy do wcześniejszego ogniska, żeby... To jest to? I, sp- i spróbujemy zdobyć taki przedmiot, dzięki czemu butelki będą dawały więcej życia nam. Mam nadzieję, że dam radę tam dobiec w miarę szybko. To chyba nie jest aż tak trudne, ale z moimi możliwościami to już nie bywa. Chwileczkę, jestem tutaj. E, chwila, chwila, chwila. Wydaje mi się, że wystarczy coś takiego zrobić. Aha. Auć. Ty... Uciekł mi, dobra. Jebać. Jebać go. Kam! Dobra. Przeżyłem. Jeszcze raz na wszelki wypadek. Teraz to możecie sobie strzelać. Już nic nie zrobicie. A, dobra. Jeden. Oj. Drugi. Wow, jaki. Dobra. I lecimy tutaj. Okej. Wow. Pierwszy. Drugi. Teraz tylko te paskudne creature'y załatwimy. I bierzemy przedmiot i spadamy stąd. Dziwne, słyszałem, jakby ktoś za mną szedł. To jeszcze troszkę.
Dwa na trzech naraz. Niezły jestem. Ej, już myślałem, że mnie złapie. Wow. Opluło mnie czymś, Jezu. Ej. Dobra, udało się w miarę szybko, w miarę ładnie. Jest zajebiście. I mamy to, co chciałem. Lecimy stąd. Ja przeniosę się. Niech będzie Anor Londo. W miarę szybko.
Hmm, very auspicious. I hope for the best. I pray that through you, her wish will be granted.
Dobra. Jeden S. Coś jeszcze powie?
Have you heard of Seath the Scaleless? In legend, he turned against the ancient dragons. He became Lord Gwyn's confidant, was granted dukedom, and was allowed to pursue his research. At the Regal Archives, he immersed himself in research on scales of immortality, the one thing that he did not have. But his very research drove him mad. The archives became a dungeon, a place for sinister experiments. Now, nobody dares even approach the Duke's forbidden archives. It looms over this land high atop the mountain. But I should warn against even an approach.
No i mam coś jeszcze?
The bonfires attended by the keepers are special. They are linked to one, yet never...
Dobra, to już... To już mówiłem. Dobra. E, czyli Seath o, o, oszalał i zaraz go załatwimy. Dobra, to lecimy teraz na dół. E, tutaj? Nie, coś źle pobiegłem.
O. Dziwne, myślałem, że już tutaj byłem. Że to wziąłem. Dobra, teraz tylko z tymi się rozprawimy. Jest. Jestem dead. O, o. A, myślałem, że utknąłem. A, jesteś tutaj. Dobra. Leczę się, bo tutaj łatwo zginąć. No właśnie. Nie. Dobra. Jak załatwiłem, to lecimy teraz tu. Tutaj. Fuck. To daleko. Kuźde, myślałem, że dalej coś będzie. Dead.
Zdychaj. Co? Nie no, jak? Siwa. Dobra. Okej, tych już mam z głowy. To lecimy dalej. Kurczę, to jest niebezpieczne miejsce do walki, bo łatwo spaść. Fuck it. Lecimy tutaj. E, chyba jakoś tutaj. Nie wiem, trochę dalej. Ja tędy wyjdę, dobra. Okej. Dobra, teraz pokażę wam magię. Że tak powiem, chodził po wodzie, kuźwa chodzę w, po w powietrzu. Jestem zajebisty. Taki jestem zajebisty. Kuźwa. Tam jest jeszcze jeden fagas. Spróbujemy go jakoś przejść. No, chyba śnisz. E, teraz jakoś tutaj. Tutaj. E, I tutaj. Dobra, jednego za załatwiłem. Drugi chyba uciekł, ale... O, kuźwa. Nie sądziłem, że on tutaj przejdzie. Nie no, to mnie zaskoczyła gra. Jebaniec! No dawaj.
Jebany skurwiel, mocny jest. No, w końcu padł. Dobra. Dobra. Dobra, to się chyba po prostu... Szlak by to. Dobra. Zdecydowałem, że teraz zrobię speedruna, czyli olewam te wszystkie creature'y i biegną do celu. Ciekawe, z jakim skutkiem to się skończy dla mnie. Eee, jest dobrze. Na szczęście oni są dość wolni, więc przy odrobinie szczęścia... O, no i jest gitara. Przy odrobinie szczęścia, szczęścia i umiejętności. O, tutaj znowu chodzę w powietrzu. Jestem zajebisty. Człowieczeństwo, dziękuję bardzo. A teraz tutaj jakoś... Też tu? Czy wyżej? Tu. No. Dobra. Aha, tego już nie ma. No to zajebiście. Tego już nie ma. Ej, coś na bok się zacząłem zsuwać. Nie uciekaj! Nie, stój! Jeszcze raz? Jest. Okej, dobra. Mi się przyda. W sumie to też sobie wezmę. Dobra. Żebym teraz nie spadł, to by było fajnie. Hmm. Lecę prosto. Czekaj, o, to też to wyjście do... Okej, no i zajebiście. Już jesteśmy u bossa. Prawie. Na wszelki wypadek biję. Dobra, na razie nie będę z nimi walczył. Może jak pokonam bossa, to sobie z jednym zawalczymy.
Okej, tutaj mamy Seatha. Eee, żeby, żeby mieć jakąkolwiek szansę. Kuźwa, wiedziałem. Wlazło za mną jedno. Jebana. To cholerstwo wlazło za mną. Kuźwa. Czyli ogólnie będziemy musieli e, zawalczyć z tymi coś jakby meduzy przed, przed Seathem. I dopiero wtedy walka z bossem. Niestety. Oj! Nie chciałem go atakować. Ale ogólnie dam radę. Co do samej walki, to najpierw trzeba jego taki kryształ zniszczyć. I wtedy, wtedy dopiero możemy go pokonać. Dobra, pierwszy. Przejście. Nie! Jezu, myślałem, że lecę na zbity ryj. Dobra. Chwileczkę, żebym znowu nie spadł jakoś głupio. Dobra, chyba dam radę. Okej. Hmm. To zawalczymy z tymi głupimi meduzami. A może teraz uda się? Dobra, spróbuję jeszcze raz bez walki z nimi. Spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj. E, udało się. Chyba. No. Dobra, e, najpierw musimy zniszczyć jego kryształ. Tam jest przed nami. I wtedy zaczynamy walkę. Dobra, na wszelki wypadek uleczę się. I zobaczymy, jakie, jakie obrażenia będę zadawał. Nie! Co? Czekaj, czekaj. Nie! Jebane.
Nie. Dobra, teraz chyba mogę podejść. Nie, dobra. Kuźwa. Jebana, to będzie ciężka walka. Bardzo ciężka. Okej. W ramach rozgrzewki przed bossem walczymy sobie z tym jednym czymś. Tutaj powinno być jedno. Jak nam pójdzie? Dawaj. Jeszcze raz. Kuźwa! Nie, nawet nie próbuj mnie zabijać. Nie! Kuźwa, drugie przyszło. Jebana. Uff, masakra. I lecimy na szybko na seta. Jebana, ile życia mi wzięło. Kuźwa mać! Nie! Spieprzać ode mnie, wy sukin koty. Właś, właś, właś! Jest. Ile życia mi to wzięło, cholerstwo. No pij! Dobra, teraz na spokojnie to rozegrać. I będzie dobrze. Co on robi? Jezu. Okej. Nie, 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 nie. Spierdalaj. Dante, skup się, skup się. A ty chujku, macha jak pojebany tym ogonem. Kuźwa, uspokój się. Leżeć. Leżeć, Set. Kuźwa, co za chuj. No już, już? Zmęczyłeś się, chujku? Zmęczyłeś się? To se odpocznij. No uderz go, kuź. Oj! Jezu. I? Nie no.
Kuźwa, w ogóle trafić go nie mogę. Dobra. Dostał. Znowu. A... Znowu. Unik. Unik. Dobra. Co on robi? Co on robi? Jej, jej, jej. Jeszcze jeden cios. Jeden cios! Dante! Finish him! Fatality, you motherfucker! Woo! I Seath został w bardzo piękny sposób rozjebany. Okej. Człowieczeństwo. Gdzie jest ognisko? Dawać mi ognisko. Jest, jest. No i super. Trzeci boss pokonany. Został jeszcze jeden. Więc ogólnie wal- sądzę, że walka była całkiem ciekawa. Okay. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych części. Mówił dla Was Dante the Player. Cześć!